Coachu, dwa dni nie mieliśmy internetu, przecież ja wyniki sprawdzam.
No, duże te wyniki, coachu, no.
Naprawdę zabiorę wam ten sprzęt, przysięgam.
No słuchaj trenera, debilu, bo nie pojedziesz z nami na mistrzostwa.
No ale
Czas odróżnić mężczyznę od chłopców.
Ja nie muszę słuchać tych suchych gadek, jak wychodzę na boisko i gram, a nie zastanawiam się, którą nóżką mam piłkę kopać.
Ale bez taktyki to ty gówno zagrasz. Będziesz jak reprezentacja Zabrzęczka się kopał po czole, barani łbie.
Najpierw chciałbym zrobić wykład o masturbacji.
Jak masz się wygłupiać, to lepiej od razu stąd wyjdź.
Ale nie, ja się nie wygłupiam. Przepraszam, pani dyrektor, ale to nie jest mój pomysł. Ludzie chcieli.
Po pierwsze nie ludzie, tylko wychowankowie ośrodka.
Co jest?
Stary, nie wiem, czy to ja zwariowałem, czy świat, naprawdę.
Ty, a jak oni rzeczywiście wygrają te wybory?
A myślisz, że ktoś uwierzy w mecze reprezentacji w pokoiku zbliżeń?
No kurna ryju, ale ta ich kiełbasa wyborcza pachnie zabójczo, mówię ci.
Młody, nie sztuka kto zrobi, sztuka kto wychowa.
Walczymy o wolność! Dlatego macie dzisiaj zagrać na sto pięćdziesiąt procent! Macie w nich wjeżdżać jak pitbull w kurę! Jak nóż w masło! Jak nóż w masło! Jak reksio w szynkę! Jak reksio w szynkę! Jak woda w gąbkę!
Kajtula, Kajtula, ja po ty moja. Kocham cię jak brata, ale ty tego nie skumasz. Ty jesteś artysta, a artyści są dziwni. Normalni ludzie wiedzą, o co chodzi. Łapiesz? Piotrek, jak widzisz tego małego, to wejdź mu w nogi, normalnie nie bój się, niech cię poczuje, rozumiesz?
Kapitanie, ja wchodzę mocno tylko w laski.
Nie brnijmy w to. Posrało was? To ja benzynę przez warę przepuszczam, żebyście mi tutaj monopolowy otwierali.
Ej, wydaje mi się, że powiedziałeś swoje.
To jest z kanciapy ciepłego.
My byśmy cię na minę nie wpieprzyli.
Poza tym nic tak nie zagrzewa wojowników do walki, jak wódeczka.
Zimna i gęsta.
Policja.
Dobra, żołnierze, to już nie są ćwiczenia. Czas na sprawdzian. Wszyscy na swoje pozycje. Ruszajcie się. Jasne? Jasne, jasne. No to dawajcie, szafa gra, komoda tańczy.
Mordo, no nie mów mi, że tęsknisz za Gawron, bo sobie pomyślę, że masz ten syndrom wiedeński.
Jesteście przyzwyczajeni do tego,
Po pierwsze, nie ma się czym jarać, a po drugie to jest syndrom skandynawski, baranie.
Takie majtki nosi się, żeby dobrze się ze sobą czuć, a nie żeby ludzie się na ciebie gapili.
I ja się z tym zgadzam. Wizerunek to osiemdziesiąt procent sukcesu. A w takich majtach pewność siebie podskakuje o co najmniej trzydzieści.
<laughs> U Loli to chyba najbardziej podskakuje bez żadnych majtek. <laughs> W sumie. No dobra, laski. <clears throat> Niech moc majtek będzie z nami. Tak właśnie wygląda patusiara z mowu. I co? Łodyga nie dyga?
Ty wiesz, jakie kary w dziewiętnastym wieku w galicyjskich szkołach ludowych stosowali nauczyciele, kiedy uczniowie zapominali o pracach domowych?
Nie wiem, ale teraz na pewno poszedłby pan za to siedzieć.